Witam bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Assassin's Creed 2. No i zrobiłem coś takiego, żeby mi może mniej logowało Assassin's Creed Revelation podczas nagrywania, ale no nie wiem, czy to zadziała troszkę. No może troszkę mi FPS-ów powiększyło ten program. Ale nie o dużo, naprawdę nie o dużo. Może to także przez to, że mi się może inny film montuje. Nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem. No to szczegół, dobra, nieważne. A takie mam. Tak mam 20, a tak to... Tak już mniej, nie? Już mniej, niestety. Dlaczego tak jest? Teraz jeśli tam idziemy, nie dokładnie gdzie. Poza tym mam mało florenów. Dlaczegoż to? Dlaczegoż to? O, tak właściwie to jesteśmy w domu. Dziwne, bo tu powinien są strażnicy, ale dobra, nie masz. Moim zdaniem. Nie! A, żyje. O, Leonardo.
Ezio, thank God you're all right. This madness with the Medici and the Pazzi. Is this why you pursued Francesco?
Not exactly.
Well, whatever your reasons, the city's safe again thanks to you. Now tell me, how may I be of service? Ah, another page.
Ciekawe, co tam będzie ciekawego.
Aha, it's a similar cipher to the last one. This won't take long. Interesting. Indeed. I see. It's another blade design for delivering poison.
Aha, to ostrze dostaniemy.
Can you build it?
See, it won't take very long. I just need to find a way to hollow out the blade without sacrificing the...
<laughs> It's all right, Leonardo. Just do what you need to do.
No to dobrze. Dziękuję ci. Oj.
All done. I filled your blade with a bit of poison to start with. Should you run out, just visit a doctor.
Poison? From a doctor?
In high enough doses, that which cures can kill.
I am in your debt once more, my friend.
Anytime, Ezio. Anytime.
To. Okej, więc teraz może wam pokażę, do czego to. Nie. To gra to oczywiście wie, o co chodzi. Tylko jakiegoś strażnika by trzeba znaleźć. Którego nie ma nigdzie. Tam dobra, coś jest.
Pushed the price up 6 florins per hundredweight, and the Arno has again flooded near Castel Sant'Angelo.
Patrzcie, to będzie wyrabiał teraz.
Il Signoria has called a contest to build a new municipal hall to be sited near Santa Maria Novella. Interested members
I wyciągnął miecz. I atakuje swoich. No niezbyt celnie. Nie no, celnie jest, ale... Ciebie też może co, czy nie? Tam wymarnujemy kit. Sobie kupimy nowe. Za to blisko jest medyk. No i tak po kolei będą się zabili, tak. No i po kolei w końcu już zdechną. Damy ostrzejszą broń. Znaczy nie ostrzejszą, tylko mocniejszą. Tam kolejni przyszli. Dobra, idziemy do medyka po kolejne te. Potruciaki. <laughs> Po truciznę, o.
A traditional remedy.
O, lekarstwo. Ciekawe, czy będziemy stać. Nie no, stać. Stać, stać. No niestety, no nie jest zbyt dobrze z naszymi pieniędzmi.
May wellness remain your companion.
I teraz widzę, że gdzie mamy gdzieś wyjechać. Nie gdzie.
Potem jeszcze sprawdzę, nagram bez tego montowania się filmu. Może będzie lepiej chodzić jeszcze bardziej gra. Bo nie wiem naprawdę, czy ten program pomaga coś, czy nie pomaga. Z tymi FPS-ami. Mi nie powinien pomagać, ale to... Muszę sprawdzić dokładnie jeszcze, o co chodzi. Jak to mam tam zrobić przed włączeniem gry. No pięknie. To w praktyce ten program mi w ogóle nie pomógł. Ciągle jest tych samych FPS-ów. O nie, płacz. No, no ej. Ua. Nie no, tym zabiję od razu ich, więc tym będę walczył. Ale ja zrobiłem kontrę, no. Trebulak mały. No ej! Sorry ludzie. No. Tylko ty zostałeś, chłopcze.
Here and everywhere there is fear.
I zaraz zginiesz. Aj, jeny! Dobra. Jakoś poszło, no ciężko było, ale dobra.
Bring me your sick and wounded.
Ajej. Tak, żeby fajnie mi chodziła gra. Teraz ja na przykład jak patrzę taką. Tak, żeby chodziła, to będzie było fajnie, naprawdę fajnie. Żeby chociaż było 20 FPS-ów, jak nagrywam. To już byłoby wspaniale normalnie dla mnie. Nie ma tam nic? Jest, jednak jest. Dobra, wijaj. Jeszcze jednego afisza musimy zdjąć.
Laggiù!
<laughs> To nie ja. <clears throat> Z początku już naprawdę myślałem, że pomógł, ale to jeszcze przed nagrywaniem było więcej FPS-ów, ale niestety nic. Zdaje się, zabrałem ma wyjść. No to tam musi jest wyjście. Gdzieś. To jest takie większe, więc chyba jest wyjście. Albo może sobie ten punkt widokowy zrobimy. Tu na razie się to nie przydaje, ale już w Brotherhoodzie te punkty widokowe to są bardzo potrzebne, moim zdaniem. Tylko synchronizujemy punkt i musimy kończyć odcineczek. Ja poczekam, aż się zmontuję i nagram jeszcze jeden odcinek. Więc dobra, ja się z wami żegnam. Narka.